Cześć! W trakcie dzisiejszego filmiku postaram się przekazać Wam moje osobiste wrażenie, jakie odczuwam w trakcie pierwszego kontaktu z spawarką, którą praktycznie przed chwilą kupiłem, a jest to urządzenie marki Kemppi zasilane prądem 230 V, które umożliwia nam spawanie metodą MIG-MAG o maksymalnej mocy 200 A. Ci z Was, którzy są stałymi bywalcami na moim kanale, najprawdopodobniej zorientowali się, że od jakiegoś czasu nie publikowałem nic na temat spawania tak zwanym półautomatem spawalniczym. Otóż jakiś czas temu posiadałem spawarkę, można powiedzieć ekonomiczną, która całkiem nieźle funkcjonowała, ale jeśli chodzi o montaż i publikację filmów, to na bazie jej zdecydowałem, że wykorzystałem w jakimś sensie jej możliwości i zdecydowałem się jej pozbyć, chociaż zaznaczam, że w momencie, gdy ją sprzedawałem, ona była w 100% sprawna. Ten sprzęt, co prawda nie kupiłem pod kanał, który prowadzę. Prowadzę działalność gospodarczą, która jest głównie nakierunkowana na spawanie i potrzebuję sprzętu po to, żeby funkcjonować, żeby rozwijać się, żeby lepiej zarabiać, chociaż przy okazji na pewno będzie ona w przyszłości autorem kilku przynajmniej publikacji na moim kanale. A dlaczego wybrałem to urządzenie? Naprawdę trudno powiedzieć, być może zaważył test, który wykonałem na bazie takiego samego urządzenia, które pożyczyłem od kolegi, który pracuje na tych samych projektach w tym samym miejscu. Szczerze mówiąc, w trakcie pierwszego kontaktu z tym urządzeniem odniosłem pozytywne wrażenie. Nie chciałem iść w jakimś sensie w urządzenia ekonomiczne, pracując zawodowo jako spawacz, z prostego powodu. W sytuacji, gdybym zawalił robotę, mówiąc to wprost, poniósłbym dużo wyższe koszty niż ta oto spawarka, jednocześnie nie zarabiając nic, tracąc czas, więc być może wydałem troszeczkę więcej środków, ale jest ryzyko dużo mniejsze, że stracę, tak? W momencie, gdy to urządzenie włączyłem, system chłodzenia działał dosyć hałaśliwie, dlatego przeszedłem bezpośrednio do załączonego urządzenia. Możemy im spawać w dwóch wersjach, w wersji automatycznej i w wersji manualnej. W tej chwili mamy załączoną wersję automatyczną. Przejdę na wersję manualną, która nie ukrywam, że jest mi bliższa z prostego powodu. Jestem przyzwyczajony do spawania lub eksploatacji urządzeń w ten sposób, że to ja decyduję, jaki stosunek ustawiać prędkości podawania drutu względem, mówiąc wprost, prądów, tak? Możemy spawać tym urządzeniem drutami 0,6 mm, 0,8 i 1 mm. Jest to troszeczkę dziwne, ponieważ urządzenie daje maksymalną moc 200 A, a urządzenia ekonomiczne mniej więcej o tych samych parametrach w jakimś sensie gwarantują lub dają nam możliwość spawania również używając grubszych drutów. Otóż może jeśli byśmy podeszli do tego z drugiej strony, konstruktorzy marki Kemppi stają po ziemi realnie i zakładają z góry, że takim oto urządzeniem, które jest zasilane mocą 230 V, nie możemy sprawnie spawać używając drutu 1,2 mm, tak? Być może tak jest, trudno mi powiedzieć. Przechodząc dalej, pierwsza rzecz, która mi się rzuciła pod kątem negatywnym tego oto urządzenia. Gdy spojrzałem na rolki, w tej sytuacji te urządzenie jest tak zaprojektowane, że jest tylko jedna para rolek i zadałem sobie pytanie, tyle wydałem za nie i naprawdę nie stać ich, żeby za taką kwotę ten system rolek troszeczkę wzbogacić. Zawsze byłem przekonany, że jedynym profesjonalnym i rozsądnym rozwiązaniem to są dwie pary rolek. Otóż może i tak jest, ale z drugiej strony, jeśli weźmiemy pod uwagę fakt, że to urządzenie jest przystosowane do drutu o maksymalnej masie 5 kg i biorąc również to pod uwagę, że tym, co się oni chwalą, czyli firma Kemppi, że ich inżynierowie cały czas udoskonalają ich rozwiązania, być może te rolki są wykonane z troszeczkę lepszych materiałów niż tania konkurencja, to idzie mi wierzyć, że przynajmniej teoretycznie ten system będzie funkcjonował sprawnie. Następna rzecz, która Na pierwszy rzut oka nie pasowała dla mnie, czyli przewód spawalniczy doprowadzony bezpośrednio do rolki. Widzę tutaj pozytyw, ponieważ jeśli wyeliminujemy tutaj pustą przestrzeń, to jest od razu jedna rzecz eliminowana, czyli możliwość załamania drutu spawalniczego tutaj w tej przestrzeni, która w tej sytuacji nie występuje, tak? A z drugiej strony marka Kemppi w jakimś sensie być może się zabezpiecza, abyśmy używali tylko ich części zamiennych, ponieważ w sytuacji, gdy zniszczymy ten przewód spawalniczy, który mam powody, żeby wierzyć, że jest wytrzymalszy od tych, które są produkowane przez konkurencję. No, oni się chwalą tym, że ich przewody są najlepsze, ale jeśli by tak nie było, no my byśmy po prostu <laughs> w jakimś sensie zrezygnowali z zakupu tego typu urządzeń i musieliby zejść z ceny. Ale w sytuacji, gdy używamy tego urządzenia gdzieś w miejscu, gdzie może coś spaść na ten przewód, załóżmy i w ten sposób się zniszczy, tak? Pierwsze co zrobimy, to kupimy ich firmowy przewód, tak? Ale udostępniłem post na moim kanale, gdzie się również wypowiadają widzowie. Jeden z widzów napisał, że tego typu przewód możemy kupić u konkurencji bez problemu, natomiast drugi z widzów napisał coś odmiennego, żebym pamiętał, żeby używać ich markowych części zamiennych, dzięki czemu te urządzenie będzie przez dłuższy czas sprawne, tak? Priorytetem dla mnie było, aby ten sprzęt spawał przede wszystkim stal czarną, zwykłym drutem, aluminium sporadycznie oczywiście, aby mógł spawać tak zwanym drutem samoosłonowym i żebym mógł wykonywać prace związane z lutospawaniem. W sytuacji, gdy spojrzałem na front, no widzę, no nie mam możliwości zmiany biegunowości, więc nie będę mógł spawać drutem samoosłonowym, ale gdy otworzyłem jeszcze raz tą klapę, to zauważyłem, że w tym miejscu te dwa przewody są oznaczone jeden symbolem plus, a drugi symbolem minus, więc kwestia zmiany biegunowości jest jak najbardziej dostępna, więc wygląda to troszeczkę inaczej, natomiast w praktyce działa to tak samo jak u każdej innej konkurencji, czyli Jest, można to powiedzieć, wszystko w porządku, co jest również widoczne na panelu, że ta opcja jest dostępna. Generalnie te dodatkowe rzeczy, które zostały mi przysłane wraz ze sprzętem, na przykład tak jak przewód, który doprowadza gaz od reduktora do urządzenia, jest dużo bardziej solidnie wykonany w porównaniu do tego sprzętu, który we wcześniejszym czasie użytkowałem. Mówię tutaj o tamtym urządzeniu ekonomicznym. Ktoś by mógł powiedzieć, że są to tylko gumy, są to tylko jakieś dodatki. Oczywiście z tym się również jestem w stanie zgodzić, ponieważ dla tych z Was, którzy i ja osobiście odczuwam takie wrażenie i co jest faktem, że prywatnie do celów jakichś garażowych nie byłoby mi nawet stać, żeby kupić tego typu sprzęt z prostej przyczyny. Sprzęt, który stoi w garażu, nie pracuje, nie zarabia, a użytkujemy tylko sporadycznie, również się psuje, a kwota, którą wydałem za ten sprzęt dla kogoś, kto się zajmuje amatorsko spawaniem, jest naprawdę wysoka. Mam tego świadomość i na pewno bym, jak już wspomniałem, tego sprzętu bym do tego celu nie kupił. A jeśli chodzi o praktyczność tego urządzenia, najprawdopodobniej wrócę do tego tematu za około pół roku. Muszę je solidnie przetestować, postaram się wyszukać jakieś wady lub je obnażyć. Mam nadzieję, że będzie ich jak najmniej. Sprzęt kupiłem w celu zarobkowym, można to powiedzieć. Chcę jego użytkować jak najdłużej. Oczywiście opowiem o wszystkich zaletach. Jeszcze jedna rzecz, do której wrócę. Ten oto wirnik, który dosyć hałaśliwie się zachowuje. Słyszałem takie opinie od niektórych z użytkowników kont na YouTubie, że najchętniej by go wyłączył. Otóż jest to błędna teoria, ponieważ jeśli się dogrzebiecie do środka urządzenia, od razu kwestia gwarancji jest załatwiona w takim sensie, że ją tracicie, a z drugiej strony uszkadzając wirnik, urządzenie nie jest chronione bez względu na to, jakiej ono jest marki. Dzięki za uwagę. Cześć!